W imię Ojca, I Syna, I Ducha Świętego. Amen. Za ministrantów i lektorów. Być zawsze zjednoczonym z Jezusem, oto mój plan na życie. Błogosławiony Karlo, który żyłeś w sercu Jezusa, udziel mi łaski, Bym dokończył ten zamysł miłości. Niech się tak stanie, Amen. Boże dobry Ojcze, dziękuję Tobie za błogosławionego Karlo Akutisa, który w Eucharystii odnala źródło prawdziwego szczęścia i pewną drogę ku niebu. Umacniaj moją wiarę w Twoją troskliwą obecność. Ożywiaj pragnienie, bym zawsze był blisko Ciebie. I uczyń moje serce otwartym na potrzeby duchowe i materialne drugiego człowieka. Przez stawiennictwo błogosławionego Karlo, pokornie proszę, udziel mi łaski, której tak bardzo potrzebuję. Bądź uwielbiony Boże Ojcze przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, w Duchu Świętym. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc, Żywota Twojego Jezus, Święta Maryjo Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.